Patrz, to nasz samochód. To jakaś platforma?
To nie jakaś tam platforma, tylko moja platforma paradna.
Jest zrobiona z papieru maché?
To jest ten odcinek.
Papier masze. Tak.
A co będzie, jak zmoknie?
Zmoknie? Mycie.
Ale creepy, Jezu.
Wyłączcie wodę! Wyłączcie wodę! Wyłączcie wodę!
<laughs>
Stop! Wyłączcie wodę! Wyłączcie wodę!
To jest po prostu... Zrobię takiego szybkiego mema. jeden trzydzieści trzy, tak? Okej, dobra, to czekajcie. To to jest tak. Każdy gracz Lola, kiedy zostaje zaciągnięty do łazienki, żeby się umyć.
Wodę! Wyłączcie wodę!
<laughs> Zajęło mi to milion lat, ale znalazłem odcinek, za który zapłacił Dryland. Z parą z piosenką z radia. Okej, dobra, to Nir dopisze ten link. <laughs> Ja na streamer, który miał dready zmelodiowane, tak jest. <clears throat> Tak, Cooper mocno wyszorowany, trzysta dupcia. Lol. Ko- normalnie Vegeta, ty, cosplay Vegety trochę. Jak to jest Vegeta. To jest, to jest Vegeta, bez kitu.
Moje oko! Moje oko!
Daffy, nie ruszaj się! Już, już biorę apteczkę! Pokaż mi to oko.
Tylko to mi zostało! Moja piękna platforma paradna zniszczona, a ani razu nie byliśmy na paradzie.
Troszeczkę sad, muszę przyznać. Serio, nawet sad.
Poradzisz sobie? Jasne, że tak. Czas leczy rany.
Kubuś, dwadzieścia pięć ludzi, znamy odcinek Pary Królów, jedna z moich, jeden z moich ulubionych seriali Disneya. O Para Królów, żeśmy raz to chyba oglądali na live'ie, to można i drugi. <laughs>
Wystarczy. Daffy?
O! Bugs! Wiedziałem! Wiedziałem, że zrobisz to dla mnie! Wiedziałem, że jeśli zostanę tu wystarczająco długo i będę głośno płakał, zrobisz mi nową platformę paradną! Nie było łatwo. Były dni, kiedy chciałem się poddać, kiedy chciałem wyjść z pokoju, wziąć prysznic, ale wytrwałem. Zostałem w swoim pokoju i płakałem jeszcze głośniej. Powiedziałem, że potrzebujesz do tego czasu i motywacji. I miałem rację. Dziękuję, bracie. Więc gdzie ona jest? Gdzie moja nowa platforma paradna?
Nie zrobiłem ci platformy paradnej.
W porządku, jestem zawiedziony, ale spoko.
Czemu nie możesz jeździć normalnym autem?
Tak, to serio jest gracz Lola.
Normalne auta są dla normalnych ludzi. Ja nie jestem normalny.
Nie da się ukryć.
Jesteś moim przyjacielem. Nikt nie zna mnie lepiej niż ty. Dobrze wiesz, jakim jestem strasznym typem. I dlatego muszę jeździć platformą paradną, żeby inni nie zauważyli moich strasznych wad.
Gracz Lola, kiedy straci komputer.
Myślę, że ty potrzebujesz czegoś lepszego.
Lepszego od platformy? Lepszego od platformy. Biorę.
<laughs> W ogóle, nie wiem, czy mogę to przeczytać. Chyba mogę, tak mi się wydaje. Eee, powiedziała, Gwiazdka do mnie napisała na snapie i powiedziała tak: nie mogę dać żadnego kolejnego donata, bo coś mi się z bankiem zbagowało, <laughs> także chciała coś jeszcze wysłać chyba. Także no.
Jachty.
Od czasu mojej platformy paradnej nie czułem, żeby środek komunikacji tak trafnie wyrażał moją istotę. Ile za to?
trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Hmm.
Dolarów?
Tak.
A amerykańskich?
Nie dam ci trzystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów na jacht.
Jesteś moim przyjacielem. Przyjaciele są od tego.
Nie od tego.
Jak to nie?
Zgoda. Dasz mi trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, żebym wsparł wybraną przez siebie organizację charytatywną?
<laughs>
Daffy, nikt nie da ci trzystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów.
Jak to nie?
O, o, oczywiście, że dam ci trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów.
Starfire by dała.
Wiedziałem, że mogę na tobie polegać.
Lol.
Bie, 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 biedaku, nie, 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 nie wiedziałem, że chorujesz. Kiedy masz operację?
W nocy. Wróćmy do rzeczy.
Ale że, ku, ale że kurwa, że Porky ma tyle kasy przy sobie, ja pierdolę, nieźle. Czy dasz mi sześć ka na P S pięć? sześć ka? Ja ostatnio widziałem za dwa trzysta P S pięć, na przecenie jakieś, na Peperze widziałem. Serio, guys, ogólnie na Peperze ja teraz widziałem wczoraj albo przedwczoraj e, dobrą ofertę na P S pięć z padem i z napędem normalnie, nie? Za dwa i trzy koła, także to jest zajebista oferta i ja dałem trzy, niecałe.
Mo, mo, mogę spytać, czemu nie poprosiłeś Baksa?
Bo jesteś moim najlepszym przyjacielem. Wiem, że mogę poprosić
W jakim sklepie? Nie wiem, po prostu no, na Peperze, no nie? Peper to jest taka stronka z ofertami, nie? To po prostu musi tam znaleźć. Tylko nie wiem, czy jeszcze to jest aktualne, ale no widziałem to wczoraj, to może jeszcze jest, nie?
cię o wszystko. Tak jak ty o wszystko możesz poprosić mnie.
Za, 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 zapalisz światło? Nie, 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 nie widzę kombinacji.
<laughs>
Sam zapal.
Sam zapal? Dobra, to już palę, Daffy, spoko.
P, p, proszę.
LOL! Kurwa, ten jak trzy, takie pliki grube.
To tylko trzysta pięćdziesiąt tysięcy.
Ale, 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 ale to wszystko, co mam.
Porki, dlaczego ty mi to tak bardzo utrudniasz? Uważasz, że to przyjemnie prosić
Chłop dał mu po prostu całe oszczędności trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Jezu, jak ja bym dostał trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów w donejcie, to to byłby mój ostatni live, naprawdę.
najlepszego przyjaciela o pieniądze? Możesz sobie wyobrazić, co to dla mnie znaczy? Jak mi niezręcznie? Co to tam w głębi sejfu? Złoty zegarek?
Uuu.
Na, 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 należał do mojego pra, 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 pradziadka.
Randall Prosiak?
Gandalf Prosiak.
Wygrawerowane? Znacznie obniży cenę sprzedaży. Potrzebuję czegoś więcej. Karta debetowa.
Z, z tych pieniędzy żyję.
Porki, nie ma czasu na targowanie się. Operacja za dziesięć minut.
We, we, weź kartę debetową.
Operacja na dziesięć minut, chłop u niego w domu jeszcze jest, nie?
Weź kartę debetową i co?
We, we, weź kartę debetową, proszę.
Fajno, robię ci przysługę, biorąc tę kartę. To wełna? No dobra, wezmę też marynarkę.
<laughs> Ja pierdolę, co tu się dzieje? Co chłop robi? A jeszcze kurwa.
Może dadzą za to jakieś drobne.
Wy, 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 wyzdrowiej! Chwi, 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 chwileczkę. A, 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 a z czego ja będę żył?
Juhu! Jestem wolny! Nigdy bardziej nie czułem, że żyję!
<laughs> Ja pierdolę.
Morze! Wiatr we włosach! Sól na mojej skórze! Jestem żeglarzem!
Kurde, guys, też bym chciał tak, też bym kiedyś chciał tak z wami zrobić. Znaczy, znaczy co? Że, że was oszukać? Nie, ja, ja bym, nie, ja, nie, nie, ja bym was nie oszukał, nie. Fajna stoplatka swoją drogą. Nadaje się na mema, imo.
I płynę dokąd zechcę! Co za niewiarygodny pęd! Juhu!
<laughs>
Porki?
Mm, wiem, wiem, że tego mema już mówiłem na poprzednim live'ie, ale teraz sobie będzie pasował jeszcze lepiej. Hold on. Kiedy masz ochotę, ale twoja dziewczyna ma okres.
Co ty robisz?
Je, jem śmieci.
Hmm, czy to jest coś nowego, czy zawsze tak robiłeś?
<laughs>
Do, dokończysz ją?
Próbowałem się dodzwonić, ale masz wyłączony telefon. Dlaczego tu jest tak ciemno i zimno?
Nie, nie zapłaciłem rachunków.
Dlaczego?
Wszystkie pieniądze dałem Dafiemu.
Jak to oddałeś mu wszystko, co miałeś na to?
Na, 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 na przeszczep nerki. W, wiesz może jak się czuję?
Zajebiście.
Chcę się przekonać.
<laughs> Ej, no zobaczcie, no chłop wyzdrowiał i teraz, kurde, procentuje to i ma własny jacht, pije sobie, kurde, tutaj jakiegoś drina z krewetkami, no kurwa, no i mu worth it było. Tak, F, F, tak, F dla Porkiego. O, ogólnie F dla Porkiego, poproszę na czacie.
Takiego wieki temu.
Ładna łódź.
To prawdziwa ślicznotka. Królowa Oceanu, dlatego tak ją nazwałem. Idealne imię dla następczyni mojej platformy paradnej, która nawiasem mówiąc również nazywała się Królowa Oceanu.
A jak nerka?
Nerka? Ha, ha, ha. Tylko tak powiedziałem Porkiemu, żeby dał mi pieniądze na jacht.
<laughs> Wściekła świnia!
Hmm, niezłe.
Dobra, to możemy skipnąć.
Czekaj! To lampa Tiffany'ego.
Którą ku- ku- kupiłeś za moje pieniądze?
<laughs>
Ja, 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 jak mogłeś mnie tak okłamać?
Przepraszam, myślałem, że jak ci powiem, na co potrzebuję tych pieniędzy, to mi nie dasz.
Bo, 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 bo nie dałbym.
Właśnie dowiodło się, że miałem rację. Czemu zawsze ja jestem tym złym?
Bugs ma wyjebane.
No dobra, chyba mam dość.
Siema, kamyk.
Jeszcze tylko jedna. O.
<laughs> Gracz Rola, kiedy nie może grać na komputerze.
Oto co zrobimy. Daffy, sprzedasz to coś i oddasz Porkiemu jego pieniądze.
Oszalałeś? Już straciłem platformę paradną. Nie zamierzam tracić też jachtu.
Zaraz też stracisz przyjaciela.
Mogę ich mieć na pęczki, mając taki jacht.
O, chłopaki!
Gdzie jest knaga? Przecież to niemożliwe. Przywiązałem węzłem knagowym do tej knagi, skrótowym tutaj. Podwójnym węzłem belkowym tutaj. Prostym, acz eleganckim kokardowym tutaj.
No, z dwojsą, siema.
Aha, a jakiego węzła użyłeś do cumowania?
<laughs> Ty, ale...
<laughs> Co,
Czy on mu dał za darmo tego hot doga? Damn.
co, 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 co teraz zrobimy? Ja, ja, ja jesteśmy pośrodku oceanu, zda, zda, zdani tylko na siebie. <laughs> Zawsze wiedziałem, że, że umrę w męczarniach.
Opanuj się, bez paniki. Postawimy żagiel i wrócimy.
Żagla nie ma.
Gdzie jest żagiel?
Nie kupiłem.
Co, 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 co? Co?
Nie starczyło pieniędzy. Byłem zmuszony wybierać między żaglem a tym jacuzzi. Więc jeśli ktoś tu jest winny, to Porki.
O, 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 ci wszystko, co miałem. Je, jestem kompletnie goły.
Fakt, ale to, że głupio inwestujesz, nie jest moją winą. Co? Moja wina? Jego, nie?
Wezwijmy straż przybrzeżną przez radio.
Nie, nie ma radia.
Co?
Nie starczyło pieniędzy. Poszły na drugie jacuzzi. Ale mam pomysł. Zażyjmy najpierw długiej, gorącej kąpieli. To nas zrelaksuje i pozwoli pomyśleć o wyjściu z naszego kłopotliwego położenia. Ja biorę główne jacuzzi, a wy to oczko.
<laughs> Ja pierdolę, dobry odcinek, naprawdę. <laughs>
Chyba znalazłem najlepsze wyjście. Porki popłynie i wezwie pomoc. W drogę, Porki.
Co, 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 co ty wyprawiasz? Przestań, co robisz?
Nikt nigdzie nie będzie płynął. Wracamy razem.
Skąd masz żagiel?
Z twoich prześcieradeł.
Hmm.
O, to gęsto pleciona egipska bawełna. Masz pojęcie, ile takie prześcieradła kosztują? Więcej niż kamizelki, dlatego nie ma tu kamizelek ratunkowych. Poza tym głupio się w nich wygląda.
Nie, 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 nieprzytomny. Co, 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 co robimy?
Brakuje tylko, aby Daffy odleciał, zostawił na środku morza. Jo, no! Właśnie miałem mówić tutaj, że jak Nirch mówi, że Titanic, to chciałem właśnie powiedzieć, że to jest prawdziwa historia Titanica. On zatonął nie dlatego, że uderzył w górę lodową, tylko że po prostu wszystkie pieniądze zostały roztrwonione na niepotrzebne rzeczy, dlatego zatonął, bo nie było potrzebnych rzeczy. Szalup było za mało, dlatego, że po prostu nie starczyło pieniędzy, bo kapitan kupił drugie jacuzzi. O, Kazał! Kazał, kurde, Bóg Ninjago wrócił. Siema, nie używasz filtra, filtra do bajek? Nie. Na Twitchu, jak się na Twitcha przyniosłem, to nie było potrzeby. Także nie, nie, nie.
Psst, Porki, rozwiąż mnie.
Nie, nie mogę. Dostałem rozkaz, żeby tego nie robić.
Wiesz, Porki, pułapka oceaniczna zmusiła mnie do rewizji niektórych poglądów. Teraz widzę, że to nie pieniądze są najważniejsze, tylko przyjaciele, najlepsi kumple. A ty, prosiaku Porki, jesteś moim najlepszym kumplem.
Na, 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 naprawdę tak myślisz?
A czy ja kiedykolwiek cię okłamałem?
No.
Tak. Skłamałeś mówiąc o przeszczepie nerki.
To już przeszłość. Teraz proszę, rozwiąż mnie, żebym mógł uściskać swojego najlepszego przyjaciela.
I bez kitu, on kurde spierdoli.
Porki.
On sam spierdoli, ja jestem pewny, że on, on sam spierdoli.
A teraz spływaj po pomoc!
A, okej, albo coś takiego, wyjebie go za burtę. Jebany.
Proszę, tym oto zrządzeniem losu zostałem sam na jachcie, porzucony na środku oceanu, bez kamizelki i bez pojęcia o żeglowaniu. Max! Porki! Czekajcie na mnie! A! One płyną ze mną. Mm, są jak dotyk anioła.
Niczego nie żałuję!
<laughs>
Oprócz poskąpienia na kamizelki! O! To był sen. Tylko durny sen. To wyjaśnia, dlaczego byłem taki wredny i zrobiłem te wszystkie straszne rzeczy.
Lol. <laughs>
To nie był sen. Jesteś wredny i zrobiłeś te wszystkie straszne rzeczy.
Ty, on ma podwójnego bonera, zobaczcie.
Co się stało?
Okręt nas ocalił. Tonąłeś w tych głupich prześcieradłach.
A ta z królową oceanu ocalała?
Tak, przyholowano ją do brzegu.
Dzięki Bogu! A więc miałem rację, tylko rzeczy się liczą. Kolejny dowód.
Sprzedaliśmy ją, by Porky odzyskał pieniądze.
O, o, o.
<laughs>
Mam wiadomość dobrą i złą. Dobra jest taka, że nie ma żadnych komplikacji po podtopieniu. Zła zaś, że zrobiliśmy kilka badań i wygląda na to, że będziesz potrzebował transplantacji nerki.
Ha, ironia.
Ironia losu. Ile kosztuje taki zabieg?
<laughs>
Nie wiem, jakieś trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, ale ty na pewno jesteś ubezpieczony.
Mogę nie mieć ubezpieczenia, ale za to mam przyjaciela. Prawda, Max? Porky?
Zdecydowałeś się odbudować platformę paradną.
Wiesz, proszenie przyjaciela o wsparcie byłoby nadużyciem, zwłaszcza że zapłacił za mój przeszczep.
Daj spokój. Szkoda, że przy okazji nie przeszczepili ci mózgu.
Nigdy tego nie zapomnę. To był arcyhojny czyn i pozostanę twoim dłużnikiem na wieki.
Daffy, mogę zrobić przerwę? No, nadal nie mogę dojść do siebie po, po, po tej operacji.
Proszę, o to cały ty. Ciekawe, jak długo jeszcze będziesz mi wypominał, że dałeś mi swoją nerkę.
O kurwa.
Przecież masz drugą.
Ej kurwa, szacunek dla Porkiego, że on dał nerkę. Ja pierdolę, ej jo. Ej, szacunek dla... serduszka dla Porkiego, naprawdę. Chłop... Ja pierdolę, chłop jest... To jest gecik, kurwa. Porki to jest gecik, naprawdę. Porki to jest gecik. A Daffy skurwiel go wykorzystuje. To, to jest nieładne. Nie. Porki nie zasługuje na Daffy'ego, naprawdę. Ni chuja.
Muszę znaleźć nowego przyjaciela.
Damn. Aż mi się teraz naprawdę go szkoda zrobiło, naprawdę. Aż mi się naprawdę go szkoda zrobiło. Kurwa, a Daffy to ja. Nie. Nie. Kurde, ajajajajaj.